Hi, witajcie w misiowym świecie World Bears. Bears, mówi się Bears, nie wiem jak się mówi, ale to nic, Joanny. I teraz słuchajcie, w drugiej części Was oczywiście tu właśnie witam na temat tego mojego bucika. Dzisiaj będziemy robić właśnie, jak tutaj zrobić tą obwódkę ogólnie i zakończenie takiego bucika, również właśnie z tą śnieżynką, a także perełkami. Oczywiście, oczywiście śnieżynkę ja już mam gotową, tylko tu muszę schować sobie te właśnie moje nitki i będzie na nią oddzielny tutorial, tak? Więc sobie to możecie zobaczyć. Yy, oczywiście tam będzie już wykrochmalone, więc nie przejmujcie, bo tam będzie właśnie już wykrochmalone te śnieżynki w trzech kolorach. Zatem zaczynamy. Najpierw musimy tu sobie obrobić właśnie naszą yy, tą drugą włóczką naokoło. A także pamiętajcie o tym, że nasz bucik z tej strony musi być tu białe, zatem musi być potem z tej strony białe, tak? Żeby nie pomylić się. Czyli tam, gdzie zaczynacie, tam też skończycie, idziecie tutaj na dół, więc jeżeli tu zaczynaliśmy z tej strony, szliśmy w tą stronę, to tu kończyliśmy. Teraz będziemy robić tu w tą, odtąd w tą stronę, żeby jak zakończymy, iść na dół, tak? Czyli tam, gdzie zaczynacie, to musicie skończyć. Oczywiście to będzie szydełko numer siedem, nam potrzebne do tego, tak jak powiedziałam Wam wcześniej. E, I będziemy teraz sobie już przyszywać. Tu mamy skończenie, nie musimy tego chować, ponieważ schowamy teraz właśnie przez robienie naszą drugą włóczką. I ja wbijam się na przykład gdzieś trochę bliżej przodu, nie na środku, tylko troszeczkę bliżej, czyli gdzieś na przykład tutaj moim szydełkiem i biorę sobie moją włóczkę. I teraz tą dłuższą mam z tej lewej strony, krótszą z prawej, przeciągam naszą krótszą w taki sposób, aby potem ją tutaj palcem wyciągnąć do góry, ponieważ przeciągam sobie naszą włóczkę i robię pętelkę i wtedy przeciągam przez nasz bucik, robiąc sobie oczywiście dwa oczka łańcuszka. To będziemy robić sobie słupki albo pół słupki, czyli zrobimy sobie tylko jedno oczko łańcuszka.
I teraz będziemy sobie robić co drugie oczko. Raz, dwa. Wbijamy się. Można oczywiście robić sobie w każdym oczku. Ja robię co drugie oczko. Raz, dwa. Teraz będzie raz, raz, tu i dwa. I tą włóczkę oczywiście od razu sobie chowamy i ją bierzemy w taki sposób, żeby normalnie sobie ją zakryć, czyli w taki o właśnie. Raz, dwa. Naprawdę piękna jest ta włóczka, tak się mieni. Uwielbiam takie normalnie rzeczy, takie ładne, takie jaśniutkie rzeczy, dlatego zawsze robię bardziej jasne niż ciemne rzeczy. Raz, dwa. Raz, dwa. Tylko widzicie, to jest bardzo, bardzo proste. Mam nadzieję, że pierwszy filmik Wam się podobał. Pierwsza część. Raz, dwa, z takimi niespodziankami, które dla Was właśnie teraz przygotowuję. Do, do tego jeszcze będą dodatkowo jeszcze majteczki oczywiście, bo to właśnie wszystko jest do sesji zdjęciowej oraz mam dla Was również nowe śnieżynki, właśnie będą również dzwonki, aniołki, bombki, których jeszcze na razie nie było. Jest to dużo czasu na to muszę poświęcić, ponieważ naprawdę tego dużo jest. No i oczywiście płaszcz, który również kończę, bo jeszcze tam włóczkę musiałam domówić, ponieważ było jej za mało. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I tu sobie robię oczywiście oczko ścisłe. Gdzieś tu musicie sobie wykombinować, gdzie tam się wbić, ponieważ tego tak nie widać. I to jest najgorszy problem tego wszystkiego. Oczko ścisłe. Ale teraz idziemy na dół. Czyli teraz będziemy robić sobie te pięć rzędów, które mamy. Pokażę wam, jak to wygląda z tej strony. Czyli robimy sobie po prostu do, do tego momentu, gdzie było nasze zwężanie. Czyli teraz dwa, trzy, cztery, pięć słupków. Do tego momentu sobie robimy, żeby sobie zrobić.
I oczywiście tutaj bierzemy oczko łańcuszka i wbijamy się po prostu w nasze tutaj rzędy. Czyli na przykład tu mamy już, tak, musimy się wbić tutaj gdzieś poniżej, tak, żeby to było ogólnie w tą stronę. Czyli wbijam się na przykład, to nie, nie ma w ogóle żadnej reguły, to po prostu trzeba tylko się po prostu sobie wbić. Tak, i teraz znowu niżej o jeden rząd robimy sobie gdzieś tutaj, tak żeby patrząc sobie można było zobaczyć, że tutaj jest ta linia, tak? Żeby nie wychodzić za ukos jakoś tak, czy coś. Znowu dalej następne. Widzicie? Musi być tak w miarę prosto. E, teraz dalej będzie to, już złapaliśmy te oczko, więc teraz będzie to gdzieś tutaj. To zależy tylko wyłącznie od Was, Waszej inwencji twórczej. A myślę, że jest to bardzo, bardzo proste. To ja wiadomo wymyślam na, na poczekaniu. Teraz nie było, że wiadomo, zrobiony bucik mam jeden, więc trzeba wszystko po prostu sobie tylko wykombinować. I gdzieś tutaj sobie również wkuwamy nasze szydełko i jeszcze w jeden rząd niżej, żeby zrobić sobie po prostu oczko już ścisłe. Ścisłe jeszcze jedno i wyciągamy. Sprawdzamy oczywiście, że wszystko się zgadza. Jeżeli się nie zgadza, można w każdej chwili spróć, zrobić jeszcze raz. I to u mnie wygląda na przykład tak. Bo to i tak będzie mniej więcej właśnie troszkę w bok. Więc jeżeli nie podoba mi się, to zaraz sobie spróbuję, zrobię sobie jeszcze raz, a wy na pewno macie już gotowe. To oczywiście będzie wyżej, będzie tak. I może być zostawione, ale chyba jednak spróbuję i trochę zrobię bardziej sobie z boku. Tutaj po prostu troszkę bliżej. Zatem wy sobie to zróbcie i zaraz spotkamy się jeszcze. Ok, mam już zrobione tak. To oczywiście sobie wypcham, to będzie to wszystko, naprawdę będzie wszystko fajnie, tak to jakoś wychodzi zawsze. Ech, jak schować taką włóczkę, to oczywiście może być szydełko, może być właśnie igła, szybciej będzie może szydełkiem. I chowamy po prostu sobie gdzieś naszą robótkę.
Tu gdzieś sobie po prostu łapiemy, tak żeby to zostało. I tak tego wiadomo nie będzie widać, więc to jest tylko takie dla nas. Jeszcze w jednym miejscu gdzieś. Resztę wiadomo sobie obcinamy. Takie już szczegóły kosmetyczne bardziej, które można zrobić sobie później. I tutaj też sobie chowamy. To wiadomo, że i tak nie będzie widać tej naszej włóczki, bo to jest taka właśnie specyficzna, fajowa, jak to się mówi. Jeszcze w tym miejscu. I teraz będziemy sobie przyszywać tylko nasze tutaj perełki. I koniec naszego bucika już bardzo, bardzo bliski. Dobra. Mamy już skończone. Bucik wygląda właśnie w taki sposób. Już. I teraz wiadomo, bierzemy sobie nasze perełki. Ja to sobie przygotuję już te sześć, żeby było szybciej. I tą jedną dużą, która jest. Oczywiście igłę mam już nawleczoną, z tego co wiem chyba. Kawałek to już mam, wystarczy mi tyle. I będziemy przyszywać. Ok, ja mam wszystko już przygotowane. Sześć tutaj naszych y, perełek oraz jedna większa. Tu pętelka już oczywiście jest na końcu mojej igły, y, nitki. I teraz wiadomo sobie musicie ustawić tak, jak sobie chcecie. I ja będę sobie już przewlekać i robić tutaj pomiędzy właśnie te nasze tutaj czubeczki. Oczywiście to jest przód, tył jest inaczej wygląda. To jest przód, ponieważ tutaj zawsze widać nasze oczka, żeby zrobić kolejny rząd. I teraz wystarczy tylko po prostu poprzyszywać nasze perełki. Robi się w taki sposób, że robi się kilka razy Kilka razy po prostu w danym miejscu. Czyli to robię w taki sposób właśnie, o, przeszywam sobie i znowu sobie wychodzę w tym miejscu gdzieś. Jeszcze raz, tak z trzy razy wystarczy. I wtedy sobie przeszywam i przechodzę do drugiej, tutaj drugiego punktu. Dobra, tutaj uważajcie, żeby sobie oczywiście nie przeszyć naszego bucika z dwóch stron, ponieważ tu ciężko trochę będzie teraz, wiadomo, przeszyć te perełki, tak? Tu oczywiście jak zwykle zawsze nitka mi się gdzieś plącze, no bo to wiadomo, to jest standard w takich rzeczach. Zatem wystarczy teraz tego sobie przyszyć. No patrz, i jak to zrobicie, wtedy spotkamy się za chwilę, gdy już będziemy mieć przyszyte wszystko. Będziemy tu potem zszywać sobie tą dużą właśnie jeszcze, ale robi się tak samo, więc możecie też od razu sobie już ją zrobić. Ok, zatem moi kochani, mój bucik wygląda już właśnie tak. Ja sobie już przyszyłam drugą tutaj oczywiście śnieżynkę. Wypełniłam kulką, żeby pokazać Wam mniej więcej jak to wygląda. Buciki są przepiękne, wiem na pewno, bo moją córce już przymierzałam, będzie wyglądała w nich przepięknie, cudownie. Zatem mam nadzieję, że Wam tutorial się podobał. Druga część, pierwsza część. Jeżeli tak, to udostępniajcie, komentujcie, lajkujcie i zwłaszcza subskrybujcie, ponieważ wtedy zawsze otrzymujecie nowości, co będzie właśnie na moim kanale. Pokazywałam właśnie ogólnie, co będzie na, na moim kanale już wcześniej. Teraz pokażę Wam jeszcze jakąś śnieżkę, jaka śnieżka pojawi się za jakiś czas, niedługo na moim kanale. Tu już Wam pokazuję. Jest to śnieżka zrobiona ogólnie w kolorze białym. Tak wygląda. Zatem myślę, że jest bardzo ładna. Tak, będzie oczywiście też niebieska i granatowa. A także będzie również Właśnie granatową mam, tylko że jeszcze niestety jest niewykrochmalona, tak wygląda właśnie moja, tylko z kolei troszeczkę tutaj na końcu zrobiłam inaczej. Pokażę Wam właśnie dwie opcje, jakie możecie sobie sami zrobić. A także oczywiście kolejną mam, którą też muszę wykrochmalić, ale to już Wam nie pokazuję, ponieważ nie ma sensu. Bombka również się przygotowuje, a także Wam pokażę jeszcze, co będę robić, jeżeli chodzi o amigurumi, czyli mm, maskotki, maskotki właśnie. Będzie taka anie, anielica, to się nazywa anielica. Dwa aniołki będę robić, tak myślę. I to jest anielcia się nazywa. Taka o, anielcia z takimi tutaj skrzydełkami. Bardzo fajna. Oczywiście inne, inne będzie na pewno krój, w ogóle troszeczkę inny zmieni kolor, na pewno mi się nie podoba ten, tylko będzie inny kolor. A także taki aniołek w takim ala ubranku. Oraz taki jest również aniołek, ale mi się nie podoba, więc tak nie będę robiła. Po prostu. Jeżeli chcecie, możecie sobie sami zrobić. Ja Wam pokażę, jak zrobić ogólnie te, które tu mamy, te dwie, te dwa aniołki, ponieważ ten tutaj nasz wzór pokazuje, jak to wszystko zrobić, więc naprawdę na pewno nie będzie jakiegoś problemu. Oczywiście zawsze pamiętajcie, oczka ścisłe to nie są oczka ścisłe, tylko półsłupki. Zamykające to są oczka ścisłe, tak, to jak najbardziej, ale normalnie przerobić czterdzieści osiem oczek ścisłych, to znaczy półsłupkami, ponieważ nie wiem, nie wiem, czemu to piszą o ścisłe, mimo że coś oni inaczej myślą niż ja. Zatem, jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, jeszcze raz powtarzam się oczywiście i dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmiku i drugiej części bucików. Czekam na Wasze zdjęcia na misiowym świecie małpa w p kropka p l. Bye bye! Polubcie moją stronę Misiowy Świat na Facebooku.